A więc widzowie, bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania, no i co, lecimy. Jak widzicie, ranga piąta wbita. Będę to nagrywał ten odcinek o dwóch różnych porach. Teraz mamy godzinę 19:30 w niedzielę. No i resztę dokończę sobie jutro, bo dzisiaj już nie mam czasu. Na styk dogrywałem te mecze, bo tak naprawdę trzeba było się po prostu jak najszybciej to rozegrać, bo wiadomo, mamy nowy rok. No a my sobie odbieramy jednego z czterech rzadkich piłkarzy 84+, mamy tutaj Fabinho, ok, Fabinho 87 nie jest najgorzej. Szczerze, traf, który przyjmuje. Zobaczymy sobie, co będziemy mieli w kolejnym piku, same 84 i jedna 85 Gerard Moreno. Ale plus jest taki, moi drodzy, że od następnego tygodnia wraca drużyna tygodnia. No bo te trafy są naprawdę dosyć słabe. Biorę sobie Leroya Sané, bo Fodena mam już w klubie, nawet nie wiedziałem, że go mam w klubie, ale mam najprawdopodobniej go niewymiennego, a nie chce mi się już po prostu bawić w te karty niewymienne i duplikaty. Także przejdziemy sobie teraz do sklepu i otworzymy sobie paczuszki. Otworzymy sobie paczuszki za typu Champions, bo myślę, że to jest dosyć dobry moment na to, żeby je odebrać. Tylko pytanie, czy się do nich dokopię, bo mam strasznie dużo tych paczek w sklepie. Która to będzie paczka? Paczka rzadkich piłkarzy to jest niewymienna, to zostawimy sobie na toty. A paczkę... Oj, się do nich nie dokopię. Mamy problem, moi drodzy. <laughs> Mamy problem, moi drodzy. Wiecie co? To otworzymy sobie mieszaną paczkę piłkarzy Prime. Zobaczymy, może coś w środku będzie. Zobaczymy, jak nie, to mówi się trudno. Ale... Nie ma ekranu, tak, nie ma ekranu. Dobra, pomijamy to sobie, więc Brazylia, zobaczymy, co w środku będzie, ale chyba nic dobrego, będzie Fred. No okej, dobra. Ale żadnych duplikatów w tej paczce, to też dosyć ciekawe. Mamy paczkę z podglądem, z tego co pamiętam, także sobie przejdźmy do tej zakładki, zobaczymy sobie paczkę z podglądem, co będzie w środku. No i nic dobrego. Dobra, przechodzimy do kolejnej paczki, bo tu nie ma co się nad tym roztkliwiać. Oprócz tego mam nagrody za Squad Battles jeszcze, za rangę chyba złoto 2. Ale nie wiem, czy je dzisiaj będę otwierał. No bo jednak... Czekajcie, tylko może sobie dojść na sam koniec. To też sobie zostawiam na toty. Mówię, tych paczek na toty mam strasznie dużo i to będzie taki okres posłuchy. Złota paczka premium, zobaczymy, otworzymy ją sobie. No ale chodzi mi o to, żeby na toty zrobić taki fajny, duży pack opening, który wiecie, będzie taki, mam nadzieję, że owocny w dobre trafie. A teraz chcę tak po prostu dotrwać do tego eventu Team of the Year. Mamy 84, więc bardzo fajnie, znowu bez duplikatu. No ale, no tak jak mówię, chcę po prostu dotrwać do tego eventu TOTY. Najprawdopodobniej pojawi się on 10 stycznia, więc nie najgorzej, więc aż tak długo nie trzeba będzie czekać, biorąc pod uwagę, że dzisiaj mamy pierwszy dzień stycznia, więc to jest całkiem spoko, że ten event będzie tak w miarę szybko. Tutaj duplikatów mamy aż 5, więc ich sobie squicksluję, ponieważ te karty nie są nic warte, a będą mi zapychały tylko miejsce na liście transferowej. Złota paczka rzadkich kart.
Otwórzmy ją sobie, czemu by nie? Bo i tak mam strasznie dużo tych paczek jeszcze na zachomikowanych, to chyba walkoutu niestety nie będzie w tej paczce. Zobaczymy LO, <laughs> po raz kolejny Grimaldo. Trafiliśmy go przed chwilą i jak widać nas nie opuszcza. Nas nie opuszcza nasz ten kolega w Fifie. W Fifie, o, mamy paczkę wypożyczenia. Spoko. Grimaldo mamy, wiem, że mamy wymiennego, dobra, jeszcze sobie squickselluję. No i dobra, przydałoby się trafić coś takiego z jajem, coś takiego naprawdę z jajem. Otwórzmy sobie teraz tą paczkę, paczka rzadkich piłkarzy wymienna. To jest paczka za FUT Champions, więc to sobie otworzymy. Bo wiem, że jeszcze mamy paczkę chyba Ultimate, coś takiego. Walkoutu brak w tej paczce 50 tysięcy monet. Hiszpania, SP, Moreno, oj, 83. 83 w tym gwarantowanego mieliśmy 83, więc bardzo, bardzo słabo. To wszystko idzie sobie na Quicksell, bo te karty nie są nic warte. Chyba że te Conmebole są, coś tam mogą kosztować, bo teraz wyszło wyzwanie, w którym mogą być potrzebne te karty. Czy wreszcie mogę się dokopać, mamy paczkę wypożyczenia, więc będziemy mogli się dokopać do tej paczki, do tej paczki Ultimate za FUT Champions. No dobra, to mnie nie interesuje stroje Nowej Zelandii. No, średnio mi pasują i Foden. No, Fodena mam w klubie, szkoda, że to nie jest lepsza karta, bo tak jak mówię, no te karty wypożyczone, mówię, do meczów towarzyskich są naprawdę bardzo spoko, ale tak ogólnie to one są dosyć przeciętne, dosyć przeciętne. Oj, to będzie chyba na tyle w dzisiejszym odcinku, bo tak mi się wydaje, że... Tak mi się... A, otwórzmy sobie może paczkę narodowa ćwierćfinałów. Zobaczymy, może w środku będzie jeszcze coś dobrego, bo chcę też dać wam jakiś super content, ale walkoutu brak. Walkoutu brak, Dania, SPD, Højbjerg. Højbjerg, dobra. Może jakaś karta wieloznaczna, bo nie wiem, czy one mają pierwszeństwo. Nie, dobra. Nie było tematu, nie było tematu. Także widzimy się w meczu i potem mam nadzieję, że jeszcze też jakieś paczki otworzymy, bo przydałoby się, tak jak mówię, troszeczkę tych paczek potwierać. A teraz zobaczmy, czy dokopię się do tej paczki. Się niestety nie dokopię, więc będziemy musieli potwierać jeszcze parę innych paczek. Także tak jak mówię, widzimy się. Ja tak naprawdę będę się z wami widział jutro, a wy widzicie to za momencik.
A few moments later.
Drodzy widzowie, nadszedł dzień dzisiejszy. Dzisiaj otworzymy sobie nagrody za... No właśnie, za co? Za World Cup, po prostu za ten World Cup, bo naprawdę są ciekawe nagrody do odebrania. Co prawda nie nabijam najwyższego poziomu, a szkoda, naprawdę szkoda, bo przydałoby się, żeby tych paczek było jak najwięcej. Ale mówi się trudno, zobaczymy, z czym to się je. Wiem, meczu w dzisiejszym odcinku nie będzie, ale to dlatego, że nagrywałem te nagrody chyba w niedzielę, dzisiaj jest czwartek, wiecie jak u mnie jest, nie? W każdym razie wchodzimy sobie... Okej, dobra, odbieramy sobie nagrody, zobaczymy za siódmą rangę, tak mi się wydaje, tak jest, za siódmą rangę ukończono. Mamy tutaj, o, 9000 monet, całkiem sporo paczek, tak mi się wydaje, że to będzie naprawdę spoko, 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 spoko content. 1 z 4 piłkarzy, 83+, to prawdopodobnie nic nie będzie. <laughs> A Vlahović, już mam ciebie niewymiennego, więc biorę Hradeckiego, jako że go jeszcze nie mam. A drugi pik, zobaczymy, co będzie w tym 85 i Aaron Mój. Aaron Mój, czy... Dobra, biorę chyba Moja albo Busquetsa, kurde, nie wiem, to jest taka decyzja ciężka, muszę się zastanowić. Dobra, biorę Busquetsa, bo inforów mam trochę, albo... Dobra, biorę Busquetsa, bo inforów mam trochę już w klubie. A i tak, jak chciałbym je kupić, to mógłbym je kupić, bo jak widzicie, mam 1 170 000 końców na koncie.
<laughs> Yeah, boy.
Oprócz tego przejdziemy sobie, zrobimy sobie jedno SBC, bo to jest tak po prostu obowiązkowe SBC do zrobienia. SBC, o którym mówię, to jest Orei Pele, czyli no dostajemy Pele na 5 meczy, czy na 7 meczy wypożyczenia i do tego paczkę za 50 tysięcy monet, co prawda niewymienną, ale jest to naprawdę spoko ruch ze strony jej, to jest zrobione na styk, tak naprawdę już nic tutaj niżej się nie da. Więc bierzemy sobie, cyk, przepalamy i mamy tym samym Pele na wypożyczeniu. Tak jak mówię, to jest ku czci tego zawodnika, bo to był naprawdę świetny zawodnik, przede wszystkim w FIFA 19 grałem nim jak powalony, bo wtedy naprawdę miałem jego wersję Prime zrobioną. No i to wyglądało naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Dobra, przechodzimy sobie teraz do paczek, bo aha, jeszcze mam przecież do odebrania nagrody za Division Rivals, to też jest dosyć ważne. Przekonajmy się, tak jest, piąta dywizja, ale to jaką ostatnią formę złapałem w tym Division Rivals, to jest niesamowite. Tyle meczy pod rząd wygranych, wiecie, paczek mamy tak dosyć sporo. Więc bierzemy sobie tą opcję z końcami. Liga piąta, ulepszenie, więc to jest dla mnie naprawdę bardzo spoko wynik. Tak jak widzicie, już jestem prawie że w lidze czwartej, brakuje mi 3 meczy pod rząd wygranych, żeby być w lidze czwartej. I oprócz tego jakieś tam nagrody za Squad Battles, bo Squad Battles też jeszcze nie odebrałem nagród. Te końce lecą i lecą. Gold 2, więc nie najgorzej. 6000 monet, mieszana paczka pokaże Prime, duża złota paczka premium. Lecimy do sklepu. A jak widzicie, w sklepie mam aż 51 paczek, to jest naprawdę bardzo fajny wynik. Większość będę otwierał na toty, to co się da teraz otworzyć, to otworzę teraz, a to co się nie da teraz otworzyć, to po prostu mówi się trudno. Oprócz tego jutro najprawdopodobniej będzie jakiś draft. Otworzymy sobie może tą paczkę. Jakiś draft, ewentualnie odcinek, gdzie będę otwierał moją kartę wieloznaczną, bo tam za te codzienne logowanie, z tego co widziałem, to dla ludzi mocno nie oddaje, mocno nie oddaje, teraz mam mało, mało Rusicia. Naprawdę, tam tak naprawdę jest festiwal trafiania tego Hiszpana i paru innych kart, nic nieznaczących. No a dla mnie nie, no, mnie nie interesuje oczywiście ten Hiszpan, ja chciałbym najbardziej Karima Benzemę, bo to jest naprawdę bardzo fajny zawodnik, który do składu by mi się wpasował jak znalazł. Złota paczka piłkarzy Prime, więc odbieramy sobie w tym momencie. No i po prostu nie chcę go dlatego, że jest dobry, chcę go dlatego, że pasowałby mi do składu. A teraz mamy Anglia, SP Henderson, który raz już ciebie trafił, no to ten gościu mnie prześladuje. Ma złota paczka rzadkich piłkarzy, to jest naprawdę ciekawa paczka, takiej chyba jeszcze nie otwierałem, tuzin, pół tuzina czy tam tuzin zawodników do trafienia. Ale kamera nie szła, niestety nie szła kamera od lewej czy tam od prawej. Mamy Araujo, swego czasu jeden z najlepszych środkowych obrońców w tej FIFA. No ale przy takim natłoku tak wysoko ocenionych kart już powoli niestety nie daje rady. O, to była dosyć ciekawa paczka, to znaczy w ten taki negatywny sposób. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum, gwarantowana ocena 82+. Zobaczymy, czy coś w środku będzie.
Po raz kolejny nie ma walkoutu. Ja nie pamiętam, co my trafiliśmy w tych nagrodach za FUT Champions, ale to naprawdę też zbyt dobrze nie było i teraz tylko i wyłącznie 82 oceny ogólnej, no nie na to czekamy, moi drodzy, nie na to czekamy. No ale co mogę powiedzieć, no... Cienko, cienko. O, Tavernier, to jest spoko zawodnik, ile ty kosztujesz? On teraz może dosyć sporo kosztować, więc ja go sobie zamienię, bo go sobie kupiłem. Potem wyślę sobie go na licytację. No a teraz to idzie sobie na Quicksell, no bo i tak z tym nic bym nie zrobił. Dobra, przechodzimy do kolejnej paczki. Zobaczymy, czy coś mamy tutaj jeszcze w sklepie takiego, co mógłbym otworzyć, bo mówię, te lepsze paczki chciałbym zostawić na toty. 8 piłkarzy, 80 plus, o, 80 do 84 paczka, 8 piłkarzy to jest ta paczka za World Cup, więc myślę, że tu nic dobrego nie będzie, bo na pewno walkoutu być nie może. Więc sobie pomijamy Senegal. Przy takiej ocenie ogólnej nawet nie kojarzę, kto to mógłby być. Szczerze wam powiem. Aha, Onana i Idrissa Gueye. Super. Kolejna paczka 8 piłkarzy 80 do 84. Gdyby to były same 84, to ja bym nie narzekał, bo tych kart nie mam zbyt dużo w klubie. Ale no, trafiamy Kaspera Schmeichela. Więc 83, ok, nie narzekam, bo 82 chciałem, ale to nie taką paczkę chciałem otworzyć zdecydowanie. Jeden rzadki złoty piłkarz 83+, więc to może być coś dobrego, aczkolwiek nie nastawiam się na nic, no dobrze się nie, no, ja się wolę pozytywnie zaskoczyć niż negatywnie rozczarować, jak to tam się mówi. I Angelino. 83+ i 83 mamy w paczce, więc naprawdę aż się odechciewa, bo te moje szczęście ostatnie w FIFA po prostu go nie ma. Więc to sobie wysyłamy na listę transferową, a resztę zawodników, to znaczy resztę paczek myślę, że zaraz sobie otworzymy, bo chciałbym przede wszystkim otworzyć jeszcze, jeszcze więcej paczek, no przydałoby się tutaj dokopać, to sobie zostawimy na toty, to w sumie możemy otworzyć 5 piłkarzy, albo to też, no, albo to jest dosyć taka przeciętna paczka i tak tutaj nic najprawdopodobniej nie będzie, więc ją sobie otworzymy w tym momencie. I to jest chyba jest walkout, bo kamera tak inaczej poszła. SP, to będzie Parejo. Mamy pierwszy walkout, moi drodzy, to jest sukces, mamy pierwszy walkout, 86 Parejo. 90 podań, więc to teoretycznie powinien być kozak, ale wiadomo, z tym jego tempem raczej nic nie zrobi. To jest naprawdę spoko paczka zresztą swoją drogą, bo 83 mamy ciebie nie wiem innego, dobra, to sobie daję na Quicksell i lecimy do kolejnej paczki. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy otwierana w tym momencie, zobaczymy, czy może w środku coś będzie, ale no to będzie tylko i wyłącznie CONMEBOL, więc dobrze się nie nastawiam na żadne pozytywne trafy, wiadomo, na toty to dopiero będzie hype, na toty to dopiero będzie hype. Swoją drogą zobaczmy sobie, ile kosztują te karty teraz. A, nic nie kosztują, dobra, to sobie squickselluję, bo nawet nie chcę mi się ich zamieniać. No i lecimy dalej, lecimy dalej, bo tu nie ma co się zatrzymywać, bo tych paczek mam naprawdę mnóstwo, 42 paczki w sklepie. Myślę, że dobijemy tak do paru, paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy, 81+. Mówię, te słabsze paczki potwieram sobie teraz, te lepsze pozostawię na toty. A tutaj O, Aubameyang, 85. Pierwszy raz go trafiam w tej Fifie. Karta już taka średnio grywalna, nawet na początku FIFA nie był aż taki mocarny, ale myślę, że i brak duplikaty to jest dopiero sukces. To jest dopiero sukces, że mam brak duplikaty. To jest naprawdę świetna informacja, bo w te duplikaty nie chce mi się bawić. I przejdziemy sobie do kolejnej paczki. Strasznie dużo mam tych paczkę dwóch rzadkich złotych piłkarzy 81+, strasznie dużo ich mam. Niestety, niestety brak walkoutu, więc dzisiaj czyżby to był jedyny walkout Parejo w dzisiejszym odcinku? 84 De Paul. To mi się przyda, to mi się przyda, bo te fodery mi się jak najbardziej przydadzą do po prostu robienia kolejnych SBC, bo nie ukrywam, że jakiegoś zawodnika z SBC chciałem zrobić taki Toni Kroos może, bo potrzebny mi jest przede wszystkim Francuz z Real Madryt, mówię tutaj o Karimie Benzemie, ale takim Tonim Kroosem w tej wersji, jaka to jest wersja Winter Wildcard, też bym nie pogardził. Dobra, 80 plus razy 2 i mamy Niemca, SO. Kurde, myślałem, że to będzie Syle, a to jest Hummels, 84, kolejny foder, bardzo dobrze. Kolejna paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy, 81 plus, zobaczymy, czy coś w środku będzie. Mam nadzieję, że jeszcze kolejny walkout chyba, nie wiem, nie poszło inaczej, SP Lobotka, tak jest. No, on oraz, kto tam jeszcze, Ruben Neves i jeszcze paru innych zawodników naprawdę bardzo często mnie odwiedzają w tych paczkach. Co mnie nie ukrywam, niezbyt cieszy, bo wolałbym, gdyby mnie odwiedzał co paczkę Kylian Mbappé, to wtedy to by było coś. Ale mówi się trudno, mówi się trudno. Dobra, przechodzimy sobie do kolejnej paczki i zobaczymy, coś w środku będzie. To sobie zostawimy na toty. 5 piłkarzy 80+, plus, to będzie ostatnia paczka w dzisiejszym odcinku, tak mi się wydaje. Zobaczymy, coś w środku będzie. Kurde, tak chyba tego odcinka nie można skończyć, więc mam paczkę z podglądem. 884 Declan Rice, jak najbardziej mnie to cieszy, bo mówię, te fodery mi się bardzo, bardzo przydadzą, bo tych foderów w klubie już mam mało. I mamy Marcusa Rashforda. Pokażę wam jedną rzecz. Marcus Rashford na początku FIFA wykręcił mnie takie statystyki, no więc naprawdę bardzo spoko. I moi drodzy, paczka z podglądem, paczka za 7,5 tysiąca monet, tutaj raczej nic dobrego nie będzie, chyba że będzie jakiś inform, to już będzie się bardzo opłacało to kupić, ale nie. Niestety mamy tutaj, kim ty jesteś, człowieku? Castellanos. Castellanos, czy ty nie miałeś Supertosa w poprzedniej Fifie? Nie wiem, to chyba nie ten Castellanos. Zobaczmy, co jeszcze w środku, a nic dobrego niestety nie ma, nic dobrego niestety nie ma. Cień jest w sumie, ale to i tak się nie opłaca kupić tej paczki, bo dla jednego cienia, który kosztuje no 2-3 tysiące, to się nie opłaca tej paczki kupować, bo ona i tak się nie zwróci. W każdym bądź razie, bardzo dziękuję wam dzisiaj za oglądanie. Mam nadzieję, że jakoś się nie zanudziliście, ale no ostatnimi czasy moje zdrowie troszeczkę nie jest na najwyższym poziomie. W każdym bądź razie bardzo wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się!